Im bardziej człowiek koncentruje się na wypełnieniu przykazań Tory albo modlitwie, tym większy man podnoszony jest do szczytów, do szczytu światów w rezultacie jego wysiłków. Koncentracja musi być. To jest bardzo istotne. Człowiek powinien się koncentrować na tym, co robi. Najlepiej na jednej danej rzeczy w danym momencie. Jeżeli ktoś się rozprasza na wiele różnych rzeczy, to on żadnej z tych rzeczy nie zrobi dobrze. To jest takie, jak się u nas mówi, chwytanie kilku srok za ogon. Trzeba się koncentrować. I tutaj ja bym przy okazji dodał jedną bardzo istotną rzecz, bo taka koncentracja, ona jest bardzo trudna. Wszyscy dobrze wiemy o tym, że wokół nas i w nas samych jest mnóstwo różnych rzeczy, różnych bodźców, odczuć, różnego rodzaju przyciągających nasz wzrok, naszą uwagę, jakichś zdarzeń, przedmiotów, istot. Tego jest całe mnóstwo. Jak tu się skoncentrować na czymś jednym? Można. Można to zrobić w ten sposób, jeżeli my wytwarzamy w sobie jedną główną intencję, której podporządkowujemy wszystko inne. Jedno główne pragnienie musimy mieć, bo pragnień jest mnóstwo. Ich wszystkich naraz nie jesteśmy w stanie ani ogarnąć, ani naprawić. Nie ma takiej opcji w ogóle. Ale można je podporządkować jednemu pragnieniu i to jest właśnie taki, taki nasz keter w naszej pracy duchowej. I oczywiście najlepiej jest, w naszym przypadku w zasadzie to jest jedyny możliwy wybór, to jest pragnienie zagłębiania Tory, zgłębiania duchowego, takiego nastawienia na pracę duchową. Żeby to było główne, a wszystko inne podporządkowujemy temu, temu pragnieniu. Na przykład, no wiadomo, my pragniemy jeść, pragniemy na przykład mieć ładny dom, ładny ogródek, co bykolwiek to nie było, to my powinniśmy w pierwszej kolejności powiedzieć sobie, że ja pragnę rozwoju duchowego, pracy w Torze, połączenia ze Stwórcą, a na przykład to wszystko inne robię, muszę to robić, ale robię to po to, żeby właśnie połączyć się ze Stwórcą. Bo to mi pomaga, to są środki różnego rodzaju. I w ten sposób ja wszystko inne podporządkowuję temu jednemu celowi i wszystko inne, można powiedzieć, w pewien sposób uświęcam.
Jak to mówi takie nasze przysłowie, że cel uświęca środki. I tutaj jest akurat w takim bardzo pozytywnym znaczeniu to. Jeżeli ja wyznaczam sobie taki wysoki duchowy cel, to potem wszystko inne, co robię, podporządkowuję i to wszystko inne zostaje uświęcone i ono otrzymuje też błogosławieństwo od Stwórcy. Jeszcze można to uzupełnić w ten sposób, że my, podporządkowując takiemu wysokiemu celowi jak Tora, przykazania, modlitwa, podporządkowując inne rzeczy, to my nawet jedząc śniadanie, jeżeli jemy z tym zamiarem, że ja po to jem, żebym zaraz mógł wstać i mieć siłę, żeby studiować Torę, to ja w ten sposób wyciągam iskry świętości nawet z tego jedzenia w tym momencie. I to dotyczy każdego innego pragnienia. Bo tam tak naprawdę są, nawet w tych różnego rodzaju materialnych przedmiotach, tam są iskry świętości, tam są tak naprawdę części duszy. One są bardzo maleńkie i niskie, ale one tam są. I my dokonujemy naprawy w ten sposób.